Kijas 8-1 w normalu, let's go. Głupota. <laughs> Dobra, pyk, pyk.
Dawaj, dawaj.
No i super.
Dobra, pięknie. Głupek, poczuł się.
<laughs> Wpadł na świetny pomysł. O, o, dawaj, dawaj, dawaj.
O, jest!
Kurwa, a, <laughs> ratunku.
To są 22 konie w Masterpiece, stary.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, no. <laughs> No i pięknie.
No, tysiam go tam, tysiam go.
Dobra.
What's this, you fucking?
Nie odbiegnij. Dawaj, wal w depsa teraz. Dobra. I zgaszony, pięknie. I teraz healera.
Killer już chyba się poddał.
Chyba tak. Dobra. <laughs> Udało nam się coś zrobić. Dobra, teraz nie powinien przeżyć. No ile on biega?
Sześć tym ratem.
Potką zabity w ogóle. <laughs>
Co?
Co?
Jak dobrze, Steel Dagger.
O o shit, coś ty tutaj podjął. Czekaj, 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 czekaj. Pyk. Pyk. Dobra. Pyk. Padł, jeden padł. I teraz lecę po drugiego. Co tu jest z tymi daggerami? Taki wysyp daggerów. The fuck? I mnie Grail goni.
Tym razem to jest one shot.
No dawaj, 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 dawaj. Oni intują strasznie.
Czekaj, HPK muszę po drugie zrobić. Kolejny jakiś kita.
No, nie mogę spelli wydać, bo dostałem. Dobra, padł. Teraz tego. Co tu się dzieje z tym mistem teraz, nie? Jakby tak dosyć agresywnie. Dobra, super. Jest dismountowany. Taki w szoku healer trochę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Uciekł, uciekł, ale można dociskać chyba, nie? I dual daggery.
Dual Daggery. No.
Ja bym dociskał tego heala. No. Czy tam dual daggery nawet lekko tam pocisnąć?
Ale on intuje.
Oni są zamknięci teraz. Tak totalnie zamknięci są.
Co on sperżował? Co on sperżował?
Super.
Co on sperżował?
Moją lymkę sperżował.
A, nie, bo we mnie perże rzucił.
A w ciebie... <laughs> Ale głupota. <laughs> Dobra. <laughs> To była szybka decyzja, kumple. Dobra, ja sobie potkę przepiję. Pyk! Nie ma. <laughs> Pa. Pyk! Pyk! Dobra. Pan Aleksander zabity. Black Market, jesteś zarobiony, stary. Dawaj. Healer nawet nie podejdzie, więc się nie przejmuj. <laughs> Ja pierdolę, jaka intera.
Okej.
O, to jest one shot. Ty. Ale nie przemyśleli tego, dawaj dismontuj.
Co?
Spalili cooldowny.
To jest w sumie chyba najśmieszniejszy numerek z tego giveawaya. Bo to są 22 konie w Masterpiece, stary.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, no. <laughs> No i pięknie.
No, tysiam go tam, tysiam go.
To dawaj. Ale ten stun długo trwa. Strasznie długo ten stun trwa. I pyk dobity. <laughs> Suki zabite, suki zabite.
Oho!
<laughs> Dobra. O, dobra.
Znaczy, temu jednemu to tak wiesz. Podpiąłem, że aż nie.
Mhm. Ale jest okej.
To nie mam blink.
Spalę buty, bo on mi czuje, że zagraża trochę. No właśnie. On ma W na doskok, czy co to jest?
Tak?
O, pięknie, pięknie. Dobra, pyk, pyk.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i super.
Dobra, pięknie.
<laughs> Ej, po kontakt. Ej, tego Claymora zabili. Dawaj, bi, bi, bi. Patrz, on nie wpadł na to, żeby cleansa odpalić. <laughs> Gość nie przemyślał strategii, kurwa.
A bo to jest 4-1 na turka, ziom.
Aha, okej.
On nie ma cleanse.
Czemu? Co? Wiesz, o, co jest? Ty, jaki kijas.
Ale ty, o co? 800 koła?
Od dzisiaj gram kijasem. Kijas 8-1 w normalu, let's go.
<laughs> Nie mogę.
O, dawaj go.
Dawaj, dawaj. Głupek, patrz się.
<laughs> Wpadł na świetny pomysł. O Boże. Buty. Dobra. Odpycha mi. Ja się z nim biję i chyba to przeżyję, wiesz? Uważaj, bo Bel się w ciebie obraca.
Ja już jednego zabiłem.
Okej. Dobra, pyk, pyk. Dobra, super. Pięknie, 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 pięknie. Nawet, żeby on właśnie tego W nie dorzucał. Okej. Sobie przebiegł, spalił defensywki.
No teraz ja mam problemy z HP.
Potka, potka, potka już.
Przeskoczy?
On mi może zaraz dupnąć.
Czy on nie ogarnął, że w deadchoke'u jest?
No i spróbuj teraz, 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 teraz.
No, no, no.
O, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj. No.
Dobra, dobra, padł, padł, padł. I teraz... O, pięknie.
Jezus.
O.
Ale to było close. Znaczy, jakby we mnie opłyczył.
Strasznie.
Dobra, co robimy?
Daj mi się chociaż trochę przeresetować. A bo on cię bije. No to dobra, to obracamy w niego. Dobra, spalił przeżywajkę. Jest okej. Ja mu odpalę loda.
On ma strasznie duży zasięg na tym.
No. No, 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 jeszcze troszkę. O, fuck. O, nie chycniesz. Dawaj, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O, o, dawaj, dawaj, dawaj.
O, jest!
Kurwa. A, <laughs> ratunku.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra. Ja pierdolę. Dobra, pierwszą bombę przetrwali, teraz tylko wymęczamy. Patrz, patrz jak się ładnie stakują. Perfekcyjnie się stakują. Myślisz, że dam radę? Nie, nie, nie. O, to teraz, teraz, teraz dociskać. Ja już mam sopel na niego nacelowany. Pik, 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 pik. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Hy! Hy! Hy!
Ty.
Hy! Dobra. Dobra. O! <laughs>
Dawaj, healer do góry.
Dobra.
Oni są w szoku. Dawaj, docisk. No kurwa, ale nie trafi. Healer. <laughs> Ba, kretyn.